To jest cała skała kryształów gipsu. Jaki okaz, nie?
Mhm.
Patrz, jak się błyszczy. Czekaj. Masz to?
Mhm.
Za moimi plecami wulkan Etna, który w ostatnich tygodniach dość mocno przypomniał o sobie mieszkańcom wyspy. Pomimo tego, że nie czuć siarki w powietrzu, gdzie chociaż za plecami jest wulkan, który niedawno wybuchał, to właśnie siarka w oczach mineralogów, gemologów, która pochodzi, minerały siarki, które pochodzą z Sycylii, uważane są za jedne z najpiękniejszych i najbardziej niesamowitych na świecie, ponieważ to właśnie Sycylia w dziewiętnastym wieku była największym producentem, jednym z największych producentów siarki w Europie. Południe Sycylii, na które wybieramy się jutro, to ogromny przemysłowy rejon, gdzie wydobywano siarkę i z którego pochodzą najpiękniejsze, najbardziej unikatowe minerały siarki, które dzisiaj gdzieś jeszcze można spotkać na aukcjach. Ja znalazłem ostatnio za sześć tysięcy taki piękny oto okaz z inkluzjami bitumicznymi. My wybieramy się tam jutro zobaczyć ten rejon bogaty w siarkę, także trzymajcie kciuki. No nie wiem, czy coś tam znajdziemy, ale przynajmniej zobaczymy, jak to, to wszystko dzisiaj wygląda. Naładowani italiańskim espresso i słońcem Sycylii docieramy do jednej z dwóch kopalni, jak pokazuje portal Mindat, z której pochodzą najpiękniejsze, unikatowe okazy siarki. To jest właśnie jedna z tych kopalni, gdzie wydobywano na skalę przemysłową siarkę. Tu są pozostałości po, po fabrykach dawnych, po przetwórstwie siarki. To w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, dwudziestego wieku zostało zamknięte. Tutaj zostało utworzone muzeum na terenie tej kopalni, ale one też już jest nieczynne, a szyb kopalniany jest gdzieś tam w środku. I tutaj wiadomo, siarka przemysłowa, ale jeżeli chodzi o minerały, to też aragonity, celestyny, ta, te piękne okazy siarki właśnie na, na kalcytach znajdywane, na pięknych skałach macierzystych, których no, ceny sięgają dzisiaj naprawdę zawrotnych pieniędzy. Także to jest ta kopalnia. Idziemy zaraz zobaczyć do środka, co się dzieje. Połazimy tutaj. I jest jeszcze jedno zagłębie, Kozodisi chyba, godzinę drogi stąd i tam jest wiele kopalni różnych i spróbujemy też tam wejść. Na razie jednak idziemy do Kozodisi, bo ponoć te kryształy siarki z Kozodisi są właśnie najbardziej cenne, najpiękniejsze, także idziemy się tutaj rozejrzeć, co się dzieje. Pierwsze kalcyty i właśnie tak jak przyglądałem zdjęcia, to te kryształy siarki wyrastały właśnie na takich e, skałach macierzystych kalcytowych i to są właśnie o kryształki kalcytu tutaj widać. Że to jest jakaś taka skała pokryta kalcytem, a żółte jakieś fragmenty siarki. Coś tutaj żółtego mamy. To jest siarka.
A to chyba, to chyba nie jest siarka, ale jakie żółte są tutaj fragmenty. Tak, a to są to wszystko skały z kryształkami kalcytu. Pokaż, Ala, te kalcyty tutaj. Taka delikatna warstwa kalcytu tu jest, tak. Chyba jakieś kalcyty. Tu jeszcze celestyn, aragonit i gipsy znane dla, przez fanów minerałów z tej kopalni. Podążamy w górę, także tam jest chyba wejście właśnie do kopalni. Dobra, jest i siarka. Pierwsze znaleziska już są. Dawaj, Ala. Wiadomo, nie są to kryształy siarki, ale mamy czysty minerał siarki. O, widzicie, to jest wszystko ładna, żółciutka siarka. I to właśnie tutaj wydobywano do celów przemysłowych. Siarka w takiej formie złóż wygląda tak, a kryształy widzieliście na zdjęciach, jak potrafi wykrystalizować, nie? I ona jest tutaj żółciutka. I to jest czyściutka siareczka, która tutaj no, na skalę światową wydobywano w dziewiętnastym i do połowy dwudziestego wieku. Także no, pierwsze minerały siarki z Sycylii do kolekcji już trafiają, ale idziemy, poszukamy, może coś znajdziemy jakieś kryształy ładniejsze. Tu mamy minerałów, nie? Szkoda, że mam tylko jeden dzień na to, bo jestem na wycieczce generalnie, ale patrzcie, jakie kryształy kalcytu tu są. Patrzcie, to wszystko chyba kalcyt, zaraz to zarysuję, ale no. To wszystko, moi drodzy, to są kryształy gipsu, bo możemy je zarysować paznokciem. Gips jest tak mięciutki, że rysujemy paznokciem. Czyli to białe, co pokazywałem na początku, to są kalcyty, co tam przy tej siarce, a to wszystko mamy gipsy, których też tu się dużo znajduje. Tak jak u nas w Dobrzyniu chociażby nad Odrą pozyskuje się gipsy, to są popularne polskie, czy tam wiadomo K G H M-y, to spójrzcie, to wszystko mamy gipsy, kruche. Jezu, ale to jest. Dobra, my jeszcze nie dotarliśmy do szybu nawet. Idziemy dalej. Oła. No i tu mamy, weź, ale pokaż kolejne kalcyty. Te. A, gipsy. O, to jest ładne. Kryształy gipsu. To ja się podniecam tym, co tam znalazłem. A chodźcie to zobaczyć. Chodźcie to zobaczyć. Patrzcie na to. Patrzcie, jaki okaz gipsu. Jak wykrystalizował w ogóle, że taka płytkowa forma. Ja nigdy się chyba, kurde, nie widziałem na własnej oczy takiej formy gipsu. On jest taki, jaki on ma specyficzny kryształ, jakiś taki tabliczko. O, tutaj jak rośnie ten gips. Kurde, a my tutaj się podniecamy naszym gipsem, znaczy pięknym. Z Dobrzynia. A tu jest kuźwa. Weź to, ale pokaż. To jest cała skała kryształów gipsu. Jaki okaz, nie?
Poszliśmy śladami kolejki wąskotorowej i jest kolejka, wchodzi w dół, jest wyciąg, krata i tunel w ziemię. Także to jest chyba wejście do głównego szybu kopalni Kozodisi. Przypomina mi to trochę międzyrzeckie bunkry, na których się wychowałem. Więc idę zobaczyć. Ja już głodna.
Miał dziesięć minut.
Dobra. Tu, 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 szedł wyciąg i tu nam coś pierdykło. Mamy spory zawał. Poszedłbym dalej, ale tam widzę, że wszystko jest bardzo kruche. I tutaj to wszystko może w każdej chwili pierdyknąć. Tu widać spękania na ścianach. Także to jest tam dalej tunel. To wejście głębiej, bo tu nam wchodzi wyciąg, taśmówka. Także to jest chyba ten główny tunel. Na pewno tam idzie znaleźć piękne rzeczy, potem co widzieliśmy na zewnątrz. Ale nie idę, szkoda życia, tym bardziej, że jestem na wakacjach. Dobra, jest i nasza siareczka, jest, jest, jest. Tylko żeby to mi kurwa nie pierdolnęła zaraz coś na głowę.
To jeszcze. O kurde. I tutaj coś jeszcze. Dobra. Jest. A czym było mówione? Chyba kalcyt. Tak mi to wygląda, albo jakiś kwarc. Nie, raczej kalcyt. I tutaj są kryształy. Później pokażę Wam na świetle słonecznym. Kryształy siarki. Już nie tyle, że taka ruda, tylko kryształy. I tu mam kryształy. Siareczki. Jest kryształ, nawet jest transparentny. Tu jest kolejny kryształ siarki, czyli to nie jest jakby takie skupienie zbite, żyła, znaczy jest żyła, no ale w żyle pokrystalizowały, nie? Jest tu kryształ i tu jest kryształ. Także słuchajcie, no jakby tu jest <laughs> takie Eldorado z minerałami, nie? Bo jeżeli chodzi o sam gips, to jakbyście sobie tutaj przyjechali, to to jest w ogóle mnóstwo tego gipsu. Ja nie wiem, ja sobie zaraz pójdę poszukać jakichś ładnych kawałków. Tam już nie wchodzę, bo trochę nie mamy czasu, ja jestem na wakacjach, jestem tu przelotem jakby, ale no nie spodziewałem się tego, że w ogóle tyle minerałów jest, nie? No i są kryształy z siarki, nie? No bajka, ale zaraz idziemy po, po jakichś hałdach i lecimy w tą drugą miejscówę, bo chcę jakby pokazać wam ten cały teren, a mam tylko na to jeden dzień, nie? Kopalnia w Kozo D C, nie wiem jak to się właściwie wymawia, okazała się, kurde, no fajnym miejscem na szukanie minerałów. Nie spodziewałem się tego, że tam można tyle rzeczy znaleźć i to nawet kryształy siarki, jak się okazało. No i tyle gipsu pięknego i tak łatwo. Eee, tam później wam pokażę dokładnie, co znaleźliśmy, ale teraz dotarliśmy do drugiego regionu, który jest jakby największym takim zagłębiem właśnie siarki. To jest miejscowość Cianciana i tutaj w obrębie tej miejscowości Cianciana, jak podaje portal Mindat, była siedemnaście kopalni. Właścicielami tych kopalni byli niestety, ale jakby generalnie Brytyjczycy głównie, trochę Francuzi. Wiąże się to taką trochę ciemną historią tej Sycylii, ponieważ wykorzystywano tutaj do pracy nie, tak niemalże niewolniczo dzieci, wykorzystywano lokalnych robotników, czy też to górników. Tak do, to była niemal niewolnicza praca w tych kopalniach. Dopiero tam ksiądz Luizo, już nie pamiętam, Luizo, nie pamiętam, on tam walczył o obrony, o, na rzecz obrony praw dzieci, tych rolników, którzy tutaj chyba pod koniec dopiero dziewiętnastego wieku gdzieś tam zaczął to jakby tutaj wspierać tych rolników. I generalnie to jest chyba jedno wejście do jednej z tych kopalni, tak znaleźliśmy po współrzędnych z Mindatu, a było ich aż siedemnaście tutaj. Także zaraz postaramy się tutaj jakoś tam dojść i to, co tam widać, bo to są jakieś stare takie zabudowy, chyba właśnie jeszcze dziewiętnastowieczne z kamienia widać, bo jednak tak Kozo D C było bardziej współczesne, bardziej, bardziej nowoczesna ta kopalnia, a to są chyba stare jakieś szyby i chyba to jest jedno z wejść. Także zaraz pójdziemy tam, zobaczymy, jak to wygląda.
Dotarliśmy przez te chaszcze, to było przebicie, przez to to było po prostu nieporozumienie. Nie wiem, jak mocno pocięty jestem. Jak Alicja powiesz?
Piekło.
<laughs> No, wyszliśmy, przyszliśmy sobie piwko otworzyć, nie? Ale patrzcie na to. Co to jest? Tunel. I sama siarka w powietrzu. No tego się nie spodziewałem, że to jest otwarte wejście. Masakra. Zaraz tam wchodzimy. Patrzcie, jak to sól wyszła ze ściany. Gdzieś tutaj wykrystalizowała sól. Narosło to. Tam, tam jest kolejna kupa soli. Tu tam przedtem kalcyty były, a tutaj całe warstwy soli są. A się odłupuje ze ścian. Albo ktoś to łupał. Ale to jest kurde. Masakra. Coraz wyższy ten tunel. Tu jak to wychodziło. Wow. Chodź, ja coś ci pokażę. Patrz na to. Patrz, jak się błyszczy.
Wow, no.
Weź to ze zbliżenie zrób. Patrz, jakie kryształy to są. Słuchajcie, ja nie mam pojęcia, co to jest.
Nie wiem, ten tego nie widać za bardzo.
Ale to chyba gips wykrystalizował, tak. To są chyba gipsy. Patrz tutaj. To jest jak meszek jakiś.
No, pięknie.
Ciekawe, co to jest? Masakra. Weź, nie wiem, jak to widać. I to już w tamtym szybie, ja ci, tam to było jakby taki pleś, a to są takie drobniutkie kryształki. Masakra. Jak igiełki takie. Słuchajcie, jak ktoś z was ma pomysł, wie co to jest, bo ja nie mam żadnego pojęcia, nie? Nie jestem geologiem. Ale jestem naprawdę mega ciekaw. Weź tego, czekaj, patrz.
No weź ode mnie to.
Czekaj, czekaj, weź, ja tego podniosę. Że jakby ktoś z was wiedział, co to jak jakieś takie włoski. Widać to? Ja gdzieś to kiedyś widziałem taki minerał. Muszę trochę w literaturze posprawdzać. Krótki przerywnik, ponieważ wstępnie udało się zidentyfikować ten dziwny minerał. E, najprawdopodobniej jest to basanit, minerał z gromady siarczanów, który znalazłem jeden taki okaz w Muzeum Mineralogicznym w Szklarskiej Porębie. I tak jak analizowałem to z właścicielką muzeum, ten okaz pochodzi właśnie też z kopalni siarki, naszej słynnej kopalni siarki z Machowa, z której stąd zresztą też pochodzi dużo pięknych okazów siarki, które też sobie w międzyczasie porównywałem z tymi sycylijskimi. Także jakby nie widzę dużej różnicy między tą sycylijską siarką a tą naszą polską. Może ta sycylijska jest bardziej transparentna i bardziej takie intensywne kolory ma, bo tam na koniec trochę wyciągnęliśmy, ale to jeszcze później. Jeżeli chodzi o ten basanit, to jest właśnie siarczan z gromady siarczanów i on bardzo ciężko go znaleźć w ogóle w jakichkolwiek kolekcjach.
Ze względu na to, że on ma takie drobniutkie i delikatne kryształy, które się bardzo łamią i bardzo się nie, no my nie byliśmy w stanie tego zabrać do samolotu, no bo w samolocie to tak jak wiecie, zawinęliśmy, trochę to tam schowaliśmy, a tego jak się po prostu bierze do ręki, to on się łamie, dlatego on jest taki mega rzadki. No ale no właśnie ten tutaj okaz, który jest w muzeum, który możecie sobie zobaczyć, który serdecznie polecam, ponieważ jest tam dużo bardzo fajnych, ciekawych zbiorów, między innymi z kopalni siarki z Machowa. Eee, no to jest jeden z takich rzadkości, bo to no, no, tak jak rozmawiałem z właścicielką muzeum, tego no nie idzie chwycić, nie idzie tego dotknąć i najprawdopodobniej to ogromne <laughs> złoże tego, co tam znaleźliśmy, to jest jakaś wtórna krystalizacja, gdzieś to rąbło, bo to był chyba jakiś zawał w tym tunelu, to rąbło wszystko. No i tam ten siarczan, basanit w tych drobnych kryształkach wykrystalizował. Także no, no i spodziewałem się, bo ta kopalnia jest tak, jakby ona cały czas tam żyła, ta sól na ścianach, ten basanit. No i trochę te siareczki <laughs> wyciągnęliśmy na sam koniec, a to już zaraz zobaczycie.
Gipsy. To jest takie miękkie, to się zawala, bo to są gipsowe skały. To też są całe żyły gipsu poprzecinane za żyłami gipsowymi. O, masakra. Tunel się nie kończy. Wysiadam tam do tyłu, coś wam pokażę jeszcze. Czekaj, czekaj, gdzie tu były te okazy?
Tutaj.
Tu. Tak, to są takie bryłowe, a tam były ładne kryształki. No, to są całe te, całe bloki ze, z siarką. Tylko że, słuchajcie, jakby tu, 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 patrzcie, tu jest.
Czy gdzie to było? Gdzie tutaj? Tu. A tu?
Tu jest, tu jest, tu jest, patrzcie, ona ładnie się świeci. Tu jakie ładne kryształki są. Tutaj. Patrz. Wszędzie ona jeszcze jest.
Weź rękę.
Także powiem tak, już kończąc, bo już idziemy stąd. Jakby... Weźmy, ale mi. Powiem tak, już kończąc, bo jakby powoli się zbieramy stąd. Kwestia znalezienia pięknych okazów z tych kopalni to jest kwestia otwarta. Ja myślałem, że to po prostu jest historia, że my tu przyjedziemy, zobaczymy jakiś szyb zamknięty z kratą i to tyle, ale tutaj jakby nikogo nie namawiam <laughs> na jakieś poszukiwania tu, ale to jest temat otwarty. Tu takie piękne okazy, które gdzieś tam zostały znalezione, podejrzewam, że można dalej znajdować, bo tu się szyby nie kończą, są odnogi, są tunele. Jest to ryzykowne oczywiście, dlatego ja jakby nikogo nie zachęcam, żeby tu przyjeżdżać, kopać. O, ale patrząc na to, co to jest w tych skałach, ile jest siarki, znalezienie takich pięknych kryształów, jak te, które tu zostały znajdowane, które możemy poglądać zdjęcia sobie, to jest po prostu tylko kwestia otwarta i, i można tu przyjechać. Wow, jakie ładne. Jakie one są klarowne. I rob...
Dobra, miał, nie rób tak.
Patrz, jaki kryształ ładny. Widać?
Mhm.
Piękna.
Piękne, no to trzeba wykuć. O, jaki ładny patrz, ale czy to wykuć?
No.
O jest! Tutaj wykujemy to zaraz, patrz.
Czekaj, czekaj, pokażę.
Ciekawe, jakie są kryształy ładne. Ale się świecą. Tu coś jest. Ale się świeci. Ale się błyszczy. To trzeba wykuć. Widzisz? Patrz, jak się błyszczy.
Mhm.
Czekaj. Masz to?
Mhm.
Wow. Ale się błyszczy pięknie. Nakręcę to tutaj, bo one są strasznie kruche. Ja nie wiem, czy to mi dotrwa do domu, ale patrzcie na taki kryształ. Jaki kryształ. On jest jeszcze zakurzony, ale patrzcie, jaki transparentny jest. Przecież on ma ile? Z dwa centymetry. Czyś tutaj go nie widać w tym trochę jest. Musimy go umyć. Ale patrzcie, patrzcie na taki kryształ siarki ładny. Jakie okazy. Jakie to one są transparentne. Patrzcie, jakie kryształki. No ten to jest bomba. I jakie rąby ma tutaj ładne. Tutaj może nie wiem, czy to widać. Bo ja nie sam nie wiem, co widzę. Ale ładny. Yeah. No nieźle. Wow. No ale ten tu jest piękny. Z dwa centymetry.
Ku mojemu zdziwieniu okazało się, że te legendarne, legendarne, te historyczne kopalnie siarki to nadal niesamowite miejsce do poszukiwania minerałów, gdzie nadal można znajdować tam okazy, nie? I ta kopalnia Cozo D C pierwsza, no to ogrom gipsów. One co prawda nie są tak jakby te polskie mi się bardziej podobają, K G H M czy tam, czy tam Dobrzyń, no ale spójrzcie, jakie te gipsy są czyściutkie, jakie są transparentne. Ja sobie opłukałem ich trochę. Tak, pokaż tego.
Czekaj, muszę złapać.
Normalnie jak szkiełko. Łapie ostrość?
No.
Normalnie jak szkiełko. I on fajnie w ogóle wykrystalizował, bo to są taki pokrój tabliczkowy i posklejane kryształy są. Widać to w ogóle?
Mhm.
Także tego gipsu tam jest mnóstwo. Kozo D C Dosi, może siarkę tam trudniej znaleźć, ale w tej drugiej kopalni, co byliśmy w Cianciana, tam cholernie ciężko wejść, jakby, jakby nie polecam, bo tam jest niebezpiecznie <laughs> generalnie, no ale tam kupę siarki znaleźliśmy i to w kryształach, w transparentnej, krystalicznej, gdzie takie jest, z czego słynie ta właśnie Cianciana. Ja myślałem, że to już jest historia, to jest przeszłość. Ale zobaczcie sobie, no ten kryształ, który znalazłem. I on jest jeszcze na kalcytach, właśnie to, co jest tam najwyżej cenione. Na dole mamy drobne kryształki kalcytu, a to jest wielki kryształ siarki. No piękny okaz, nie? Mam nadzieję, że wyjątkowy. Znaczy, no wiadomo, że jeszcze nie dorównuję tym takim yy, klasykom, ale jest... Widać go?
Nie wiem, bo mi tak światło odbija.
Nie wiem, jak to widać, no ale mniejsza z tym. Zobaczcie sobie tutaj, na przykład to wszystko to są kalcyty, bądź aragonity. Aragonit to jest też węglan wapnia, tak samo jak kalcyt. I na tym powyrastały kryształy w środku. To jest w ogóle taka ciekawa szczotka, bo to jest mieszanka kalcytu z, z, z tą siarką i nawet w zielony kolor wpada. Tutaj takie naskorupienia. O, tu jest taki ładny kryształ siareczki, też y, rombowy, nie? Czyli tak jak krystalizuje ta siarka. I to na białej matrycy kalcytowej. No świetna okazja, my tu tymi nożyczkami do tych paznokci wydłubowaliśmy ze ścianami, jakimiś prętami, które wyciągnęliśmy w tej kopalni w Cianciana, z tych hali, które tam widzieliście, nie? Także powiem wam, no i jakby nie zachęcam, żebyście tam szukali, ponieważ jakby jest tam niebezpiecznie i nie chciałbym mieć na swoim sumieniu, jakby coś się komuś przydarzyło. Niemniej jednak ja tam planuję wrócić, na pewno już takie profesjonalne jakieś poszukiwania, bo tam są przecież, no to dalej idzie te okazy znajdować, nie spodziewałem się tego. Tutaj siareczka na kalcycie, nie? A to wszystko spontan. To my byliśmy, ja jestem na wakacjach, po prostu się wybraliśmy tak o, żeby jakiś materiał skręcić. Także mam nadzieję, że wam się podobało wideo. Ja jestem po prostu podniecony tym miejscem, także <laughs> dajcie łapki w górę, czy tam suby, żeby kanał się rozwijał, żebyśmy mogli wam pokazywać takie fajne miejsca i no kurde, no klasa, jestem mega zadowolony z tego i co? I się pakuję, bo zaraz samolot mamy. Dzięki, trzymajcie się, cześć.